Jesteśmy w przepięknej energii, bo kilka godzin temu rozpoczęły się warsztaty, na których będziemy pracować z energią Reiki. I już powoli staje się to tradycją, że z tych warsztatów robimy dla Was wspólnie, żeby z Wami pomedytować, robimy medytację, która będzie wspierana energią Reiki. Także wszystkich przed telewizorami zapraszamy do wspólnego medytowania z nami. Usiądźcie wygodnie. Pamiętajcie, aby nie krzyżować ani rąk, ani nóg. Ręce możecie mieć otwarte, mogą swobodnie leżeć. Medytację będziemy wykonywać z zamkniętymi oczami, więc powolutku zaczynamy. Zamykamy oczy i skupiamy się już tylko na naszym oddechu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Ustalamy, że wszystkie problemy dnia codziennego zostały za drzwiami pomieszczenia, w którym jesteśmy, za bramą tego ośrodka. Wdech i wydech. Otwiera się przed nami przestrzeń, otwierają się przed nami możliwości i teraz my też się na wszystko otwieramy. Wdech i wydech. Dokładnie teraz pozwalamy, by nasze ciało rozluźniło się i nasz oddech stawał się głębszy i głębszy.
Zanurzamy się w sobie. Dokładnie teraz jest na to idealny czas i idealny moment. Rozluźniamy nasze stopy, rozluźniamy nasze łydki, rozluźniamy nasze kolana, rozluźniamy uda. Pozwalamy, by pośladki stawały się coraz cięższe i cięższe i żeby po prostu zapadały się w poduszkę, na której siedzimy. Rozluźniamy podbrzusze. Teraz skupiamy się, rozluźniamy cały tułów. Teraz rozluźniamy klatkę piersiową i pozwalamy, by nasz oddech był jeszcze lepszej jakości.
Rozluźniamy gardło i tym samym dajemy sobie prawo do powiedzenia wszystkiego, co chcemy powiedzieć. Rozluźniamy kark i szyję. Teraz nie musimy niczym się stresować. Nie musimy nic nieść. Możemy swobodnie się rozluźnić i napełnić lekkością. Teraz rozluźniamy plecy. Tak jakby ktoś wylewał na nas taką wodę z mocami uzdrawiającymi. Pozwalamy sobie przyjmować wsparcie. Rozumiemy, że nie jesteśmy tu sami i że tak jak my czasami chcemy pomóc innym, to tak samo możemy pozwolić, by ktoś z dobrą intencją mógł pomóc nam. I żebyśmy nauczyli się to wsparcie przyjmować. Dlatego rozluźniamy usztywnione plecy. Kawałek po kawałku. Teraz skupiamy się na barkach.
I rozluźniamy ręce. Pozwalamy, by energia rozluźniająca mogła płynąć od ramion do łokci, do nadgarstków i rozluźniamy palce u dłoni. Pozwalamy sobie w pełni czuć, w pełni doświadczać tego, że jesteśmy rozluźnieni. I z tego, i z tego rozluźnienia stajemy się coraz bardziej gotowi, aby rozpalić w sobie moc wewnętrznej transformacji. Teraz skupiamy się na naszej głowie i jakby nitka za nitką ktoś wyciągał ci przeszkadzające myśli i wspomnienia. Pozwól, że te nitki się teraz wyciągną i uwolnią od nich twoją głowę. Uświadom sobie, jak wiele tych nitek masz, które są tylko częściowo tak naprawdę uświadomione. Pozwól im teraz odejść. Puść swoje myśli, nie oceniając ich.
Poczuj, jak dzięki temu coraz bardziej jesteś połączony ze sobą i tym samym jak coraz bardziej napełniasz się pewnością siebie. Ponownie rozluźnij swoje ciało, jeśli gdzieś jeszcze masz napięcia. A teraz powtarzaj w myślach taką afirmację. Napełniam się gotowością na moją transformację. Powtórz to w myślach kilka razy. Następnie powtarzaj sobie: jestem transformacją, to się dzieje teraz. A teraz uświadom sobie, że mniej więcej cztery palce nad pępkiem znajduje się taki punkt, który świeci jasnym światłem. Na początku to jest światełko punktowe, ale spostrzegasz, że ono świeci bardziej i bardziej i bardziej. Jest ci tak przyjemnie ciepło. Skupiasz się na tym, że tego doświadczasz. To światło wypełnia wszystkie twoje narządy wewnętrzne, podbrzusze.
uda, klatkę piersiową, kark, łydki, stopy, ręce, dłonie. Powoli cała, cały stajesz się światłem. Wszelka forma znika. Napełniasz światłem swoją szyję i głowę. Rozświetlasz się w całym ciele. Każda komórka twojego ciała jest wypełniona światłem. To jedna z twoich najpiękniejszych form. Forma świetlna. Jesteś teraz świetlistą istotą. Uświadom sobie to w pełni. Uświadom sobie piękno swoich możliwości. Jesteś świetlistą istotą teraz. Nie masz żadnych blokad, nie masz granic. Jesteś czysty, czysta. Jesteś świeża.
Jesteś w pełni uzdrowiona. Masz nieograniczony potencjał i możliwości. Powtórz za mną w myślach. Jestem świetlistą istotą, wolną od centrum i granic. Moja transformacja zakończyła się sukcesem i jestem w stanie nieograniczoności. Wszystko w moim życiu wydarzy się tak, jak powinno. Poczuj, jak ta świetlista energia wypełnia całą Ciebie. Zapamiętaj ten stan. To Ty. W wersji świetlistej. I przypominaj sobie o tej możliwości, o tej tożsamości tak często, jak będziesz tego potrzebować.
Wdech i wydech. Wdech i wydech. Przypomnij sobie o swoim ciele, poruszaj palcami u dłoni, palcami u stóp. I zanim otworzysz oczy, uświadom sobie, jak wiele się zmieniło. Uświadom sobie, że możesz być w formie świetlistej, wypełniając się świetlistą energią Reiki. Korzystaj z tego, jak często będziesz mieć na to ochotę. W dobrym dla siebie momencie otwórz oczy. Dziękujemy Wam serdecznie, że byliście z nami tego wieczora. My teraz idziemy na ceremonię ognia, a jutro będziemy się inicjować. Pozdrawiamy.